Cześć, witam serdecznie, nazywam się Mikołaj Matczak, jesteśmy na premierze Utraty Równowagi. Jest szóstego maja, od dziewiątego maja wchodzimy do kin. Jest ze mną.
Martyna Janasik, Interia Film. Właściwie zamieniliśmy się rolami, ale no tak to już jest z aktorami. Oni lubią tak sobie poudawać kogoś, kim nie są na co dzień. No ale dobra, co dla ciebie oznacza utrata równowagi? Pojedźmy na początku tak, wiesz, na poważnie.
Okej. Okay. No utrata równowagi, no to wydaje mi się, że to jest jakiś taki balans życia, który jest najważniejszy, czyli równowaga, prawda, w życiu jest najważniejsza. Jest taki znak yin-yang bardzo fajny, który znamy wszyscy na pewno z Kung Fu Pandy między innymi. W ogóle Kung Fu Panda uważam, że to jest numer jeden film animowany i motywacyjny na świecie, dlatego jak ktoś go nawet widział dawno, to bardzo serdecznie polecam, bo to zawsze poprawia humor.
Proszę Państwa, to jest mój najlepszy wywiad ever. Mikołaj Matczak, Matczak jest po prostu samograjem, który odpowiada na wszystkie moje pytania, które chciałam mu zadać.
<laughs> Tak. I kontynuując, równowaga w życiu jest najważniejsza i utrata tej równowagi kończy się różnie i też można powiedzieć, ta utrata równowagi opowiada o tym nasz film.
Kontynuując.
E, tak, także równowaga jest w życiu najważniejsza, balans pomiędzy wszystkim. Tak, żeby nie za dużo tego, nie za mało, wszystkiego można, ale trochę.
A jak nie utracić równowagi w aktorstwie, w którym cały czas balansujecie pomiędzy rzeczywistym a fikcyjnym światem?
E, no to tutaj mi się wydaje, że... E, o, to ładne takie stwierdzenie w jakimś kawałku rapowym słyszałem, <laughs> że jest e, e, tw, e, e, twarda dupa, miękkie serce.
Jezu, kocham tego człowieka już.
O, że tak trzeba mieć w życiu. Tak? Dobrze powiedziałem. Chyba tak, chyba tak. Że jakby wrażliwość jest... Przepraszam, jeszcze raz powtórzę pytanie? Pytanie, pytanie.
Pytanie, jak nie utracić yy, równowagi w aktorstwie?
<laughs> Równowagi. No to y, po prostu y, trzeba być sobą. Moim zdaniem, że to jest najważniejszy klucz. Nikogo nie udawać, po prostu być szczerym i y, dzięki temu możemy później tworzyć też prawdziwe role, no bo będąc sobą możemy później kogoś też prawdziwie na daną chwilę stworzyć.
No oczywiście, że tak. Zresztą pomimo tego, że udajecie, to musicie najpierw tą postać zrozumieć. Zrozumiecie tylko i wyłącznie czerpiąc trochę z tych swoich prywatnych doświadczeń.
Tak, tak. Też lub y, rozmawiając z kimś, kto jest na przykład bardzo podobny do tej postaci i z tą osobą dużo rozmów na przykład odbędę albo spędzę czasu.
Tak, dlatego dobrze, że utrata równowagi jest oparta na historiach, które się faktycznie wydarzyły.
Tak. Tak.
Co byś chciał, żeby zostało w widzach? Pytam się o to dlatego, że Jesteś stosunkowo jeszcze no, bardzo młodym aktorem i ten film na pewno nie przejdzie, wiesz, bez echa. Będzie dużo się o nim mówić, będzie dużo dysku- dyskusji o tym i, i na pewno będą b- b- głosy niedowiarków albo głosy, że tak miałem, no to co ty byś chciał, żeby się najbardziej wybiło w tej historii?
Mam taką nadzieję, mam taką nadzieję, naprawdę. E, właściwie najbardziej bym chciał, żeby, żeby ludzie zobaczyli ten film. To jakby na tym mi zależy, bo sam film, e, uważam, że się broni. Jak ktoś obejrzy od deski do deski ten film, to, to po prostu to zrozumie. Jakby przesłanie też wielopoziomowe, bo to też jest tak, że jak jeździmy po miastach teraz przedpremierowo i rozmawiamy z widzami, to też jest niesamowite, że ludzie e, zupełnie z różnych środowisk i zupełnie w różnym wieku. Na przykład ostatnio była pani, która była sześćdziesiąt plus i opowiadała, e, że jest lekarką z zawodu i, i że ten Jacek, który, reżyser, manipulator w filmie, zobaczyła totalnie swojego pedagoga z medycyny, jak ona była młoda, więc jakby to też jest niesamowite, że ludzie zupełnie z innej branży też... W ogóle temat manipulacji uważam jest bardzo ciekawym wątkiem, który w obecnym czasie jest bardzo taki, myślę, wyjątkowo głośny i fajnie, że też poruszyliśmy ten temat, bo manipulacja jest paskudną przemocą, o której dużo ludzi na przykład nie jest świadomym, bo się od kogoś uzależniają przez to, że ktoś ich zmanipulował i no, można na ten temat naprawdę dużo pogadać. Jakbyście chcieli, macie jakiś podcast, to też bardzo chętnie. <laughs>
Proszę Państwa, to się bardzo dobrze składa, bo mamy dwa, które planuję dla Was z Interią, więc Mikołaju, czy to jest oficjalne przyjęcie mojego <laughs> zaproszenia i się wproszenie?
O proszę. Jak, jak najbardziej. Totalnie tak. <laughs>
Jejku, proszę Państwa, ja kocham takie wywiady, to się po prostu sam, ja, to nie jest wyreżyserowane. Ja mu nie zapłaciłam, żeby on tutaj ze mną usiadł i to był jego pomysł, żeby ten wywiad był tak sobie tutaj nisko na tym czerwonym dywanie.
Tak, życie samo pisze. To prawda. Tak, tak, to prawda.
Ale to jest w ogóle bardzo fajne przesłanie, tak sobie myślę, dlatego że yy, tak, bo nieważne, nieważne na jakim jesteś etapie swojej kariery w aktorstwie, nieważne jaką masz pozycję, każdy zasługuje na takie samo traktowanie, na taki sam szacunek i myślę, że też trochę o tym jest ten film.
Uziemienie. Otóż to, otóż to, to jest w ogóle też właśnie tak, tak. Wracając do tego, jak tylko powiedz, zapytałaś, jakie przesłanie, to wydaje mi się, że to jest jakby kluczowe, żeby e, młodzi aktorzy na przykład, którzy spotykają jakiegoś aktora, który jest dla nich legendą czy kimś takim, żeby też był dla nich człowiekiem, bo to jest jednak człowiek, prawda? Jakby wszyscy jesteśmy ludźmi. Ja na przykład mam coś takiego, że e, uwielbiam gadać tak samo z osobą, która sprząta na planie, co z reżyserem, bo to jest tak samo człowiek i to jakby To na, no, na tym mi zależy, bo raz miałem taką sytuację, że po prostu jakiś legendarny aktor, nie będę mówił tutaj nazwiska, jak wyciągnąłem do niego rękę, żeby się po prostu przywitać, to on był zszokowany, że ja w ogóle miałem czelność do niego rękę wy, ten. Ja miałem takie w głowie, o ty gnoju, ja myślałem, że ty tak bardzo chciałem z tobą kiedyś zagrać i tak dalej, a, a nagle mi w ogóle człowiek automatycznie po prostu jakby tak zniknęła jakaś taka magia o nim.
Mm. Ale to też pokazuje, że w polskim aktorstwie w dalszym ciągu jest podział na starą szkołę i młodą szkołę.
Tak, tak, jeszcze tak, jeszcze tak, ale, ale powoli młoda gwardia Dumbledora <laughs> przejmuje różdżką, prawda, wszystko.
Przejmuje. No i przyjmuje skutecznie, proszę Państwa, bo tutaj siedzimy na premierze, co prawda Utraty równowagi, ale mm, sięgając dalej w kalendarz premier Mikołaja, szykuje się równie, myślę, że ciekawy tytuł pod względem dyskusji, Seks dla opornych.
A to już, tak, a to jest już oficjalnie, już mogę o tym, bo ja nie wiem, ja, ja generalnie mam coś takiego, że ja nie wiem kiedy, nie wiem, nie wiem kiedy, o czym mogę mówić, dlatego wolę w ogóle nie mówić, jeśli ktoś jakby, no.
Nie wiesz, co możesz mówić. Mm. To może chociaż zaproś do kin na Seks dla opornych, skoro nie możesz nic więcej powiedzieć.
Nie. A, nie no, serdecznie zapraszam, ej, to będzie mega fajna komedia. To jest adaptacja książki Seks dla opornych. Gra tam między innymi Adamczyk, Ilona Ostrowska, ja, Hela Englert i nasz czworokąt dużo zdziała. Proszę Państwa, będzie grubo. Już w październiku w kinach, także bardzo serdecznie zapraszamy na Seks dla opornych od października też. No ale póki jesteśmy na utracie równowagi, zostańmy przy ważnym też temacie tutaj, także od dziewiątego maja we wszystkich kinach Utrata równowagi.
To byłby właściwie idealny moment, żeby skończyć ten wywiad, ale ponieważ jesteśmy na tak ważnym tytule, według mnie jednym z najważniejszych w tym roku, Utrata równowagi, to ja jeszcze mam do ciebie jedno pytanie o aktorstwo.
Pewnie.
Gdybyś mógł dać jedną radę początkującym aktorom, to co byś im powiedział?
O, ale e, okej, okej, po prostu. No to ja, pierwsze, co mi pojawiło się w głowie, to jeżeli zdajecie do szkoły teatralnej, to jest e, totalnie w ogóle najlepsza rada, jaką możecie usłyszeć. Jeżeli mówicie swój tekst, nie mówcie go poza e, oczy komisji, tylko wybierzcie sobie jedną osobę z komisji lub wszystkich i mówcie centralnie im w oczy. To jest w ogóle najważniejsza rzecz. Bez tego się nie dostaniecie i mogę, jakby przysięgam. A jeżeli, jeżeli będziecie patrzeć w oczy z pewnością siebie i będziecie mówić ten tekst, bo go chcecie powiedzieć, no bo to też na tym jakby o to w tym wszystkim chodzi, że wy chcecie powiedzieć ten tekst, macie się nie móc doczekać w ogóle, żeby to powiedzieć, to jakby w oczy, w oczy. Generalnie w ogóle kontakt oczy, face to face jest naprawdę najważniejszy. Tak.
Jestem absolutnie, proszę Państwa, zakochana w Mikołaju Matczaku.
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
Ostatnio powiedziałam, proszę Państwa, Ignacemu Lisowi, że jest moim oficjalnym crushem po Światło Czułej, ale chyba muszę go zmienić.
Znam, znam, tak.
<laughs> <laughs> Poza tym, proszę Państwa, no nie oszukujmy się, Ignacy jednak ma już żonę. Masz żonę?
Nie, nie, nie.
<laughs> No właśnie.
Ja się, no ja na razie jestem zaręczony z teatrem.
No.
Znaczy z teatrem, z filmem w sumie, bo w teatrze, yy, no to dłuż, dłuższy temat też.
I dlatego przychodzą do ciebie takie piękne role. Po prostu.
Tak, tak.
To na sam koniec, skoro jesteś tak zaręczony z tym filmem, gdyby powstał film o tobie, kto by ciebie zagrał?
Ja.
W ogóle bez zastanowienia, proszę Państwa, cudownie, jak ja kocham takich gości. Moim, waszym...
Albo Tomasz Schuchardt, to on.
Gdzie, panie, panie Tomaszu, gdzie pan jest? Panie Tomaszu, bo pan, pan Tomasz tutaj, proszę Państwa, gra i on nie jest w tym filmie miły.
Gdzieś zniknął. Nie jest, nie jest, ale na życie fajny, bardzo fajny.
O, to jest kochany, proszę Państwa, nie wierzcie w to, jaki on jest na ekranie.
Lubimy. No. Mistrz.
Pan Tomek na żywo jest naprawdę bardzo fajny. Jak będziecie mogli go kiedyś spotkać, polecamy spotkanie pana Tomka, prawda?
Tak. Bardzo, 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 bardzo.
I polecamy spotkanie Mikołaja Matczaka moim...
Tak. Nie bójcie się, podejdźcie, powiedzcie cześć.
No nie mogę normalnie skończyć wywiadu, proszę Państwa, moim, waszym, naszym gościem był Mikołaj Matczak.
Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia w kinie. Cześć.